Myśmy już jeździli, Przemek.
Myśmy już przetestowali.
Uciekaj.
O, kiełbasa wielka tak.
Opony ma nowe, to jest bardzo porządna WSK z piastami pełnymi.
Nowy, ale ten ma, nowy cylinder i tłok jest.
Idź, bo oberwie.
Iwa!
Iwa.
<laughs>
Chwilę kiełbasę.
Teraz nie da ci spokoju.
No!
A ja nie to leciałem ten.
Nie wolno.
Nie, to jest taka już porządna
Iwa, co oni ci jeść nie dają, czy co?
Co, jedziemy?
Palisz.
WSK.
Jedziemy?
No, zalewasz furę.
To jest taka 7,5 koni.
Zalewamy, czekaj.
Ja kiedyś miałem na początku lat 60. WMK, to miała tylko 5,5. A słyszeliście o takim motorze WMK?
Otworzone jest. Tak.
No jasne, że tak. SHL-ka jeszcze była.
Jest SLK, to były takie po wojnie SLki, co miała jedno siedzenie wyżej, drugie niżej.
Tak jest.
Cisnąć tylko.
Człowieka.
Tak, on jest, nie, bo on
Ale później były SLki porządne na wahaczu.
Tak, no.
normalnie jest, on jest
No.
To ma 14300, to był bardzo porządny mały motor.
wysunięty, bo to ma być odsunięty. Tylko uważaj, bo odbija już Właśnie on tak raz ten, raz nie.
W ogóle te motory były porządnie zrobione.
No jak na tamte czasy, 4.
Przelej go, musisz go...
Jest przelany, tylko czekaj, bo kopka się zablokowała.
Tylko kopka, wiesz co?
Ta kopka coś się tam...
No ją trzeba wymienić to zresztą już.
No to już są takie...
Tylko uważaj, bo odbija i daje po goleniu.
No to Przemek wie.
O, czekaj, bo ta kopka jest. Ta kopka jest, ale widzisz?
No jak nie, to spycha cię tu z ulicy znowu.
Jest. No, zamknęło się.
Albo zrzuć ją po prostu z tego, z poduszki będzie niższa.
Czekaj. Ja jeszcze muszę zrobić.
Ale powiem ci, dźwięk silnika jest miodzik.
No.
Jak zaraz zagada, to chłopie...
Proszę, już prawie zagadała.
No, patrz, muszę ją, tak muszę wyczuć, że...
Dojdziesz do wprawy.
No. Jeszcze raz. Ona musi...
Mały jak się zawiesił, czy się a ja teraz już nie poszedł, a się zawiesił.
O! Chodź maleńka. O, przelało się.
Tak, tak, bo kapie dołem.
O, patrz, co za skurczysyn.
No właśnie tak, żebym w piszczel gdzieś zerwał.
Nie.
Zrzuć ją z nóżki, będziesz miał niżej do kopania.
Wiesz co, ja ją chyba na pecha zapalę, bo...
No, mówię, napycha najlepiej.
No, będziesz miał, mówię ci, fajnie spycha.
To czekaj, czekaj, czekaj.
Odpalaj, chodź na ten.
Bramę tylko otwórz.
No.
No.
I zwróć uwagę, hamulce są bardzo słabe tam do końca. Hamuje, bo hamuje, nie ma problemu, ale taki. Kakuś dwójka. Kropka, a co? Sprzęgiełko.
No jest dźwięk.
Nie no, dobrze daje, fajnie kurwa.
Tylko nie na drogę, bo on jeszcze świeci, także wracaj.
Nie
Jakiego banana.
Teraz nie wiadomo, na którym ma do tej górki Przemek jechać, czy na tej WSK,
No,
No.
czy na tym.
on się zastanowi jeszcze.
Właśnie to jeszcze ma czas.
No to sobie wybierze.
<laughs>
Nowy cylinder tłok, to naciągnie pięknie. Idzie po prostu super.
Banan.
No, odsuńcie się mu, niech się wiezie od razu.
Ale hamulce też pojedzie.
Długi będzie miał wypalony.
Nie, ma wyjęty DB Killer.
Proszę?
Do tego jest wyciszacz. Gada maszyna, nie?
Amortyzatory już nowe. Podpalone, amortyzatory.